Nie uważasz, że naszym chłopakom przydałoby się trochę więcej luzu? Bo się ruszamy jak wóz z węglem. <laughs> Więcej luzu. <clears throat> Wiecie, to co zrobił Jezus, został skatowany na śmierć i Bóg go nie ocalił, byśmy my byli ocaleni. Jeśli patrzymy na krzyż i na, na tą gehennę, co tam się stało, na to skatowanie, razem z Duchem Świętym, nie chcę być poprawny, ale chodzi o to, ja, inspiracja to jest dla mnie w ten sposób. To w ogóle ma wiele barw, które trafia w moje serce. Krzyż. Tym się mam też chlubić, tak tylko. Ale y, za każdym razem też jak patrzymy w okresach czasu, sezonu, to, to inaczej krzyż widzimy. To cierpienie. Bo możemy to bardzo spłycać. <clears throat> Możemy iść w inne, bardziej rozbudowane dary duchowe. Wszystkie rzeczy inne są ważne. Namaszczenia, chodzenie w mocy, służby i tak dalej. Ale to są rzeczy drugo- czy trzeciorzędne. Jeśli odchodzimy od krzyża, w prostocie go przeżywać, po prostu jak krzyż, tak? Ta gehenna, a priorytetowe rzeczy stają się tamte dla nas i odchodzimy od krzyża, to się pogubimy. <clears throat> Bo dla mnie to jest sprawa honorowa. Dla mężczyzn to jest w ogóle sprawa honorowa, wierzę. To nie jest jakieś, ja tam teraz muszę wierzyć, że wierzę i w ogóle. Dla mnie to jest sprawa honorowa. To, co zrobił Jezus, kiedy ja byłem bałwochwalcą i go nienawidziłem i w ogóle nie wierzyłem w Jezusa, kiedy widzę go tam skatowanego jako jeszcze jednego, wiesz, nawet jak skatują kogoś tutaj, jakiegoś bezdomnego czy kogoś, to ja już, moje serce cierpi. Natomiast <clears throat> jak widzę skatowanego Jezusa, idącego nago na krzyż, będącego tam nago na krzyżu, skatowanego, to coś się dzieje we mnie. To, co włożył we mnie Bóg, się jakby uruchamia. Moje wnętrze, jako mężczyzny też, tak? Do facetów też mówię jakby, do nas. To coś się uruchamia. Dziwne jest to, że kobiety zostały pod krzyżem, ale <clears throat> to to jest sprawa honorowa. To jest zwykły ludzki honor. I jak mówię, jak ja patrzę, czym jest miłość tam, to wszystkie inne problemy dla mnie, jakieś lęki, jakieś obawy, to ja mówię, come on, przyjdźcie jeszcze bardziej, bo ja mam inspirację. Gdzie jest miłość? Gdzie jest pokazana miłość? Skąd ja czerpę siłę? Stamtąd czerpę siłę właśnie. Ja stamtąd czerpę siłę do mojego wnętrza, a później idzie na, na życie. Stamtąd. Jak się gdzieś pogubię, jakiś problem, to ja wracam do krzyża. Ja chcę wracać do krzyża w ogóle. Cokolwiek mam, jakiś coś, to ja patrzę na krzyż. <clears throat> Tylko nie, że ja sobie tam zobaczę Jezusa, że on wisi, że umarł za mnie grzechy, to teorię klepnę. To w ogóle nie dochodzi. To była noc, <clears throat> kiedy przyszli po Jezusa. Po Jezusa w ogóle. Mówimy, wiecie, ja ostatnio czytałem sobie, jak wygląda w objawienia tron Jezusa.
Jak my wiemy w duchu, zmartwychwstały Jezus kim jest, że jest Bogiem, tak? Że przed Nim się w ogóle drżą narody jak trawa, że po prostu błyskawice, gromy lecą z Jego tronu, tam cały czas jest chwała, chwała w ogóle. Który Boga, który mógłby w jednej sekundzie zmieść wszystko z powierzchni ziemi ogniem swoim. To ten Pan był na krzyżu. Jak, jak mamy to poznanie coraz bardziej, tak? Bo wiecie, ważną rzeczą, dzisiaj zobaczyłem, chodź tu. Chodź, Carlos. <clears throat> Że bardzo ważna jest cnota. <clears throat> Jest napisane, że do wiary dodajcie cnotę. I dopiero do cnoty poznanie. Bo jak masz wiarę i dodajesz poznanie, a nie masz pośrodku tej cnoty, która to mocuje i scala, to jesteś jakiś... To to się nie trzyma kupy. Bo na przykład masz wiarę i masz cnotę roztropność. Masz cnotę pokorę, masz cnotę sprawiedliwość, uniżenie, masz cnotę pokorę. To dopiero za tym idzie poznanie prawdziwe. Prawdziwa bojaźń Boża przychodzi. Bo jak masz tylko wiarę i od razu poznanie, to to będzie brawura, głupota, pycha. Musi być ta cnota tam, to jest bardzo ważne. Odwaga, tak? Pokora to jest odwaga. To, to w ogóle <clears throat> uczymy się tego. I wracając mówię, że przyszli do Niego w nocy. Wyobraź sobie, w nocy. I już tam zaczęła się, już zaczęli go bić, katować, opluwać. Tak? I rano. Jezus nie zszedł z krzyża, On wyciemiał i, i, i idzie taki zmasakrowany ciało, całe w pręgach. Wyobraź sobie to. To jest totalne poniżenie w ogóle Syna Bożego. Totalne poniżenie człowieka. Totalne poniżenie, zgnojenie. I on tam idzie i on to wytrzymuje wszystko, nie? Za mój grzech i potem był ocalony, tak? To to łamie moje serce. To to łamie moje serce. A później jest na Golgocie. Później jest na Golgocie. Gdzie zostaje, wiecie, nie, niesamowity ból to musi być, jak jesteś przebity gwoździami. Nago, niewinny człowiek, totalnie poniżony i jeszcze śmieją się i szydzą zejdź z krzyża. Wyobraź sobie to. Musisz poczuć w sercu. Co zrobili z Jezusem? To nie tylko, że go zabili. Zabić to, wiesz, można komuś w głowę strzelić. To nie było morderstwo zwykłe. Brak słów na to. I Jezus wytrzymuje ten ogromny ból, potężne cierpienie, że tak powiem lekko słowem, po to, byśmy my byli ocaleni od gehenny. Ja mówię o, pie- o piekle, jak wygląda piekło według mnie. Gdzie jest po prostu, <clears throat> jak miałeś najcięższy moment w życiu, depresję, Cokolwiek. To tak masz na wieki, bez możliwości wyjścia, bez żadnej ulgi, cierpienie, piekło. Taka wieczna, mówię, izba wytrzeźwień, padaczka, omamy wzrokowe, słuchowe, psychoza, największa depresja, ciemność, że chcesz się zabić, strzelić w głowę. I tak jest w piekle bez żadnej ulgi, bez żadnej rozrywki, bez niczego. Wiesz, że na wieki i wiesz, że mogłeś brać Jezusa. I Jezus tam, On znosi to ból. I On tam jest razem z Ojcem. My też zapominamy o bólu Ojca. Dusz, w bólu duszy w Ojca. To jest taki sam potężny ból. Oni mieli zawsze doskonałą relację. Wiesz, jak ojca, ojciec miał złamane serce po prostu. Bóg miał złamane serce. Ojciec. Byśmy my byli ocaleni. Bo nasz wziął nasz, nasz zawszały grzech, tak? Byśmy byli nas ocaleli, tak? I to to jest miłość. I chodzi mi o to też, że to jest przykład miłości. I jak ja patrzę na tą miłość, to wszystko mi się pod stopy w ogóle kładzie. Moje jakieś problemy, moje jakieś w ogóle jakieś aluzje do życia. Moje jakieś narzekania. Ja milknę, nie tylko milknę, ale po prostu to mnie zmienia. I dla mnie to jest sprawa, wiecie, honorowa, żeby iść, wziąć swój krzyż i iść za Jezusem. Nie, oczywiście nie dla siebie, tak? Bo żyjemy dla Niego, tak? To, je, to jest w ogóle moje paliwo, moja żywica, moja siła jest stamtąd płynie. Że ja się nie wycofam z wiary, rozumiesz? Choćby nie wiem co. Mogę upadać, mogę się potykać, popełniać błędy, ale ja się nie wycofam, bo to jest dla mnie sprawa priorytetowa, jak ja widzę to miejsce tam, to cierpienie, ten krzyż. Nie ma nic wyżej. Pokaż mi kogoś, kto cierpiał bardziej czy coś. W ogóle nie ma takich rzeczy. Nie ma nic wyżej. To mnie po prostu zapala. To powoduje we mnie nie tylko pasję, ale nie umiem tego opisać słowem. Nie umiem tego opisać słowem. Tylko cześć i honor mogę oddać Jezusowi za to. Cześć i honor. I to powoduje, że się właśnie mówię, nie wycofamy z wiary. Nie pójdziemy na łatwiznę. Tylko będziemy walczyć, oczywiście duchowo, ale postawą też. Walczyć wszelkimi środkami. <laughs> Czasami może i tak. Bo wiecie, jesteśmy dzieckiem, ale później jesteśmy mężczyznami, tak? I my jesteśmy w procesie. Ja też jestem w procesie. By Jego imię było czczone, by to, co zrobił na krzyżu, nie poszło na marne. Że to nie tylko dlatego, że do nieba poszedłem, ale dlatego, że Jezus Chrystus chce i Bóg chce uwielbić się w nas na ziemi. Chce ratować ludzi na ziemi. Chce, żeby imię Jego obuchało chwałą, bo Jemu się należne za to, co zrobił. Na wieki wieków.
<clears throat> To jest właśnie, i to jest właśnie to paliwo. Bo nie, nie ma nic więcej ponad krzyż. I jak to, jak się modlisz, jak z Duchem Świętym, krzyż będzie ci Bóg pokazywał. Krzyż to nie tylko, że Jezus wisi, umarł, o już koniec. Nie. Krzyż to jest głęboka przestrzeń. Bo tylko krzyż cię może zmienić. On, on da ci, żebyś... To stamtąd płynie siła, żebym ja się zaparł siebie, rozumiesz? <laughs> Bo ja wtedy, jak ja widzę takie coś, to mi się zmienia w ogóle <clears throat> wartości. Ja przekierow-, przewartościowuję swoje życie. Już nie moje życie, tylko to, to, bo to nie jest nasze życie już, rozumiecie? Własnością Boga jesteśmy, do Niego należymy. I mamy być posłuszni. Ale jak się dzieje, mówię prawdziwie w sercu wtedy jest przewartościowanie, że ja <clears throat> nie jadę sobie na wakacje, ja się idę modlić, ja nie robię sobie tego, ja idę za Jezusem, ja się wyrzekam tego, ja się wyrzekam wszystkiego, bo o tym mówi Jezus. Ja nienawidzę swojego życia, ja biorę ten krzyż, ja nie chcę niczego, to co tam jest napisane. Ale dlaczego? Bo On to włożył w nasze serca, ale skąd siłę biorę? Biorę siłę z tego, że ja patrzę, co On zrobił w ogóle. I ja wiem, że On w ogóle to zrobił dla mnie i ja w ogóle wiem, że ja mam w ogóle mieszkanie w niebie. Że ja już mam full, że jestem zbawiony full, pewny. Ja z pozycji nieba przychodzę już tu na ziemię i Chrystus w nas chwale. I tu mam łatwość kładzenia swojego życia, wyzbywania się z egoizmu. Oczywiście mówię, błędy popełniamy w procesie, jesteśmy pewni, czy nie widzimy, ale to stamtąd to płynie, że ja w ogóle nie idę rzeczy robić sobie dla siebie, tylko dla Królestwa, dla Jego imienia i dla Ewangelii. To się, to krzyż robi przewartościowanie w moim sercu. Krzyż. To cierpienie, ten ból, to poświęcenie, którego nie da się w ogóle opisać z żadnym w ogóle słowem ludzkim. To Boża moc wtedy płynie. Że mi jest lekko rezygnować z rzeczy, które jeszcze wczoraj może chciałem. To głoszenie krzyża jest mocą, tak? Do zmiany. Bo ja, bo, bo, bo mamy żyć, dla Bożej woli żyjemy. Nie dla swojej woli. Dla Bożej woli. Że jesteśmy wtedy w stanie całkowicie poświęcić swoje życie dla Królestwa, dla Ewangelii, dla Jego imienia. To jest krzyż. I tam jest też ból, udręka i różnego rodzaju trudności, cierpienia, takie jakie miał Jezus. W mniejszym stopniu pewnie. Ale On powiedział, że większe rzeczy będziemy czynić. Że nie ma takiego, co by to zrobił, a jeszcze w tym życiu widział rzeczy. Jezus powiedział, co ci jak w ogóle objedziesz cały świat, będziesz miał rozkosze, a na duszy szkodę poniesiesz. Wiesz, o co chodzi? Nie tylko tutaj nie zobaczysz chwały Jezusa, będziesz zbawiony, ale nie zobaczysz chwały Jezusa, tego ogromnego pokarmu i skarbu, który możesz tutaj jeszcze, to spełnienia. Wiecie, zaraz coś powiem. <clears throat> Tylko że na Sądzie Chrystusowym, Trybunale Chrystusowym, ty szkodę na duszy stracisz. Tam, rozumiesz, jak tu żyjesz dla siebie, to tam stracisz szkodę na duszy. Twój duch zbawiony, ale stracisz na duszy szkodę. O, o tym jest mowa, że cóż takiego jakby świat zyskał, ale na duszy poniósł szkodę. Bo ducha ci zbawił Jezus. Ale na duszy poniesiemy stratę wtedy. A jak pójdziesz za nim na maksa, pomimo różnych rzeczy, to nie stracisz tego. A ujrzysz piękne rzeczy. Tu, a jak nie ujrzysz, to i tak tam będziesz miał nagrodę. Bo to jest godzien, ten krzyż to w ogóle wyrówna wszystko, co, co zrobił Jezus. <clears throat> I jest opowieść taka o Samarytance. Trzy minuty, to skończę. Ona przyszła i mówiła do Jezusa, <clears throat> że nie ma czerpaka, głęboka jest studnia. Ona miała jakieś ludzkie sposoby na swoją służbę, na służenie. Ale Jezus mówi, ty nie znasz mnie i daru Bożego. W ogóle nie wiesz, co ja zrobiłem na krzyżu, nie wiesz, kim ja jestem. Bo, bo im bardziej my wiemy, kim ja jestem, kim jest Jezus, to, to, to i to, co zrobił na krzyżu, to to jeszcze bardziej w nas, w nas tylko krzyż powinien eksplodować. Wewnętrzny człowiek to jest krzyż. To jest ukrzyżowany Chrystus. To jest zmartwychwstały Chrystus. To jest to. To jest, z tego płynie, płyną strumienie mocy, wody rzeki żywej. I on tam do niej mówi, ale chodzi też o to, że mamy się modlić o Bożą wolę. O Bożą wolę. Bo Jezus mówi ciekawą, ciekawą rzecz. Jeśli ja bym na przykład teraz chciał służyć po swojemu dla Boga, wziąłbym głośnik, głosił, to ja ciągle bym był taki chciwy tej służby, chciwy i, i to pragnienie by mi się cały czas zwiększało. Ale Jezus mówi, nie o to chodzi, Samarytanko. Bo jak służbę weźmiesz, którą Bóg cię poprowadzi, to Jezus mówi co? Że właśnie to mnie zastanawiało. Nigdy już pragnął nie będzie i, i zawsze będzie syty, nasycony. I Jezus mówi, że jak będziemy w Bożej woli, będziemy prawdziwie prowadzeni, jak On był Duchem Świętym, totalnie podporządkowani, to będziemy spełnieni pokarmem tym. Będziemy syci Bogiem, nasyceni, że nie będziemy łaknąć. I to musi być wspaniałe miejsce. I do tego nas Jezus zaprasza. Do tego, czego oko nie widziało, ucho nie słyszało. Ani serce twoje jeszcze nie jest moje w stanie pojąć. To tam jest ten smak, ukryty, ukryty, ukryty. I teraz czy ty chcesz wziąć ten ukryty skarb i gotów jesteś poświęcić swoje życie? Zostawić wszystko i iść za Jezusem. I On mówi, pójdź za mną, tak. I shalom, i alleluja.